Witam serdecznie na konferencji, która jest pierwszą konferencją po, po Grand Prix. I korzystając z tej okazji, wielkie gratulacje dla Bartka, który w fantastyczny sposób pokazał się publiczności zgromadzonej na stadionie imienia Edwarda Jancarza, jak i też przed telewizorami. Myślę, że wszyscy, którzy to oglądali, przecierali oczy ze zdziwienia. Może najmniej trener, bo ma z Bartkiem kontakt na co dzień, więc myślę, że to przewidział. Ale też i świetna postawa i gratulacje dla Krzyśka Kasprzaka, Mateja Żagara, bo jeżeli mamy Grand Prix w Gorzowie i podium jest złożone w całości zawodników Stali Gorzów, to tylko i wyłącznie nam pozostaje się cieszyć. Choć też trzeba powiedzieć, że cieniem na tą imprezę padła kontuzja Nilsa Christiana Iversena, która będzie na nas ciążyła już do końca tego sezonu. I dlatego właśnie też z tego miejsca serdecznie zapraszam wszystkich kibiców, którzy chcą być z nami, chcą nam pomagać. W najbliższą niedzielę na stadionie imienia Edwarda Jancarza ważny mecz z drużyną z Wrocławia. Zaczynamy o dziewiętnastej. Wbrew pozorom jest to mecz bardzo istotny dla układu końcowego tabeli. Ten mecz musimy wygrać, aby przedłużyć nasze szanse na zajęcie drugiego miejsca, a drugie miejsce w kontekście walki z drużyną z Zielonej Góry jest bardzo ważne, dlatego że po pierwsze drużyna, która w półfinałach zakończy mecz idealnym remisem, a taką tradycję mamy z drużyną z Zielonej Góry, awansuje ta, która jest wyżej sklasyfikowana po części zasadniczej. Czyli innymi słowy przystępujemy do tego półfinału z jednym malutkim punkcikiem więcej niż nasi rywale. Po drugie, w dniu dwudziestego września, czyli przed meczem drugim w tym półfinale, jest Grand Prix Vojens, co automatycznie eliminuje nam z treningu Mateja Żagara, Krzyśka Kasprzaka, a chcielibyśmy się całą drużyną spotkać przed meczem rewanżowym, aby jak najlepiej się do tego meczu przygotować. Dlatego jedziemy z Wrocławiem o zwycięstwo, ale też zależy od tego, jaki będzie wynik Zielonej Góry w Tarnowie, gdzie wiemy, Tarnów pojedzie osłabiony. No i też będziemy wszyscy patrzeć na to, co się wydarzy w Częstochowie, bo tamten wynik decyduje o tym, kto pojedzie dalej w barażach. Jeżeli chodzi o Iversena, on w tej chwili przechodzi kolejne konsultacje, tym razem już w Danii. Lekarze są zgodni co do jednego, Nils w tym roku na tor nie wróci. Trwają w tej chwili konsultacje, czy będzie konieczny, konieczna interwencja, czyli leczenie tego operacyjnie, czy uda się zrobić to bezinwazyjnie, ale w obu przypadkach Z perspektywy kibica Stali Gorzów efekt jest ten sam. Musimy radzić sobie bez Nilsa w meczach play-off i w najbliższym meczu z Wrocławiem, ale mam nadzieję, że i wierzę w to, że to spowoduje dodatkową mobilizację, energię, taką jedność w drużynie, która spowoduje to, że chociażby dla Nilsa zdobędziemy się na ten dodatkowy wysiłek, żeby po zakończonym sezonie również i Nilsowi ten medal dać, bo na niego w pełni zasłużył. Jeżeli chodzi o mecz z Wrocławiem, to warto na nim być nie tylko z tego powodu, który powiedziałem wcześniej, czyli między innymi z tego względu, że jest to ważny mecz i potrzebujemy tego wsparcia z trybun, ale też dlatego, że trzynastego września w Gorzowie, to jest sobota, odbędzie się finał indywidualnych Mistrzostw Polski juniorów, w którym wystartuje Bartek Zmarzlik. Wystartuje w nim również Adrian Cyfer. Mamy kolejną szansę na to, żeby zawodnik Stali Gorzów na szyi zawiesił medal Mistrzostw Polski. I ci kibice, którzy nabędą bilety na Wrocław, będą mogli wejść na finał tej imprezy młodzieżowej w cenie jedynych pięciu złotych. Niezależnie od tego, jak się potoczą, potoczą dalsze mecze, jakie będą wyniki sportowe, czeka nas półfinał z Falubazem. Osoby, które nabędą mecz na Wrocław, oprócz tej, tego rabatu na tej promocji na finał M I M P u, będą mogły również przed sprzedaży kupić miejsce na Falubaz, na to samo miejsce, które wybiorą sobie na mecz ligowy z Wrocławiem. I jeżeli chodzi o sam Wrocław, to będziemy mieli atrakcje choćby takie, że będziemy mieli występ Szkoły Tańca Parkieciarnia na Murawie. Będziemy też gościć sporo uczniów, mamy już rok szkolny ze szkół z Gorzowa i, i z regionu. Ale też będzie taka mała niespodzianka. Ci, którzy byli na Motor Racing Show, mogą to skojarzyć. Będzie stalowa haubica, pojazd gąsienicowy w barwach Stali Gorzów, który będzie stał przed kasami. Będzie można sobie podejść, obejrzeć, zrobić pamiątkowe zdjęcie na tle haubicy, która będzie miała herb Stali Gorzów. I mała niespodzianka, która będzie albo nie będzie, to już w rękach trenera i zawodników. Ona będzie, jeżeli mecz będzie wygrany. Jak nie będzie, w co osobiście nie wierzę, to, to jej nie będzie. I, i proszę mnie nie pytać, co to jest, bo jest to niespodzianka, więc więcej powiedzieć nie mogę. To tyle z mojej strony. Bardzo dziękuję.
Witam Państwa serdecznie. Ostatni mecz rundy zasadniczej i jak każdy mecz jest dla nas bardzo ważny. Przystępujemy do tego meczu bez Iversena, który doznał kontuzji, ale To jest jedna z form przygotowań do półfinału. Na tym meczu zostaną sprawdzeni zawodnicy tak zwanej drugiej linii, Świderski, Gapiński, Sam Strem i od nich będzie wiele zależało, jeżeli chodzi o mecze półfinałowe. I z tych, z tej trójki, praktycznie można powiedzieć też dwójki, wyselekcjonujemy zawodnika, który będzie, zawodników, którzy będą startowali w półfinale. Oczywiście podchodzimy do tego meczu bardzo poważnie, chcemy go wygrać, będziemy wszystko robić, aby to, ten cel osiągnąć i zabezpieczyć się, jeżeli chodzi o półfinały, ponieważ no, druga linia w przypadku kontuzji Iversena jest bardzo kluczowa. Zawodnicy y, pierwszej linii tak zwanej, no jak widzieliśmy ostatnio, jeżdżą bardzo dobrze, aby to się przełożyło na rozgrywki ligowe też, w co głęboko wierzę. I tutaj bym chciał podziękować Iversenowi za, za pomoc, mimo to, że ma kontuzję, że nie wystartuje, ale służy swoim parkiem maszynowym, swoim mechanikiem, jeżeli chodzi o potrzeby drugiej linii i myślę, że ten ukłon przyczyni się do tego, że ci zawodnicy będą lepiej jeździć, będą lepiej dopasowani sprzętowo. I myślę, że to im bardzo pomoże w tym, aby osiągnąć lepszą dyspozycję i przede wszystkim zastąpić Iversena trzy czwarte w połowie byłoby całkiem dobrze. Wiadomo, że będziemy jechać później Z Z-ką i, i kluczowa postawa tych zawodników jest dosyć mocna. Odbędziemy dwa treningi w tym tygodniu, czwartek, sobota. W sobotnim treningu będą wszyscy zawodnicy, oprócz oczywiście kontuzjowanego Iversena. I to będzie taka jedna z form przygotowań do, do playoffów.
Już mówić, tak? <laughs> No zacznijmy może od, nie wiem, od meczu z Rosołem, tak jak mówił tutaj prezes i e, trener, że przygotujemy, przygotowujemy się w pełni skoncentrowaniem, ponieważ nie mamy Nilsa, który był tak jakby naszą podporą w każdym meczu. E, będą, tak jak trener mówił, dwa treningi, spróbujemy się dopasować jak najlepiej do toru. Myślę, że w niedzielę będzie taki sam tor, e, że wszystkim nam będzie to pasować i że uda się nam o dobry rezultat.
Pytania dla Bartka?
Można pytać.
No właśnie te, te, ten puchar, ten medal, to w jakiś sposób widzę, nie wiem, to wpłynęło na, na ciebie, taki, taki, taki bardziej pewny siebie jesteś w tej chwili.
Nie, czemu? No, od razu jak coś jest okej, to od razu widzę, tutaj są e, jakieś różne spostrzeżenia. Nie, ja się nie zmieniłem, jest wszystko w porządku, tak jak było. Po prostu może na to, że e, Niektóre rzeczy będę bardziej wierzył, czy nawet uwierzyć jeszcze bardziej w ten silnik. <laughs> Choćby nawet to by miało pomóc, to myślę, że nawet pomoże. No zawsze jakiś taki sukces daje takiego kopa, który motywuje do dalszej pracy i cięższej pracy, żeby radzić sobie jeszcze lepiej, bo tak jakby półkę sobie zawiesiłem dość wysoko i no muszę jakoś te motera zdołać.
Czy fakt, że nie będzie Iversena powoduje, że nie wiem, jakoś bardziej mobilizujesz się na zasadzie takiej, że no, trzeba, trzeba jednak Nielsa zastąpić i, i już nawet ty nie możesz błędu popełnić?
No to dokładnie tak. Żaden z nas nie może błędu jakiegoś głupiego przede wszystkim popełnić. No będziemy mega skoncentrowani i będziemy dawać siebie wszystko, tak jak chyba no, na każdym meczu, ale z tego faktu, że Nilsa nie ma, to będziemy musieli sobie radzić no naprawdę dobrze, żeby to jakoś dobrze też wyglądało na torze.
Pytania do tutaj osób biorących udział w konferencji?
Panie trenerze, pojawiła się informacja na mediach społecznościowych Stali, że jest decyzja, że tor od tego momentu będzie taki jak na Grand Prix. Może pan coś rozwinie na ten temat?
Mogę rozwinąć. Zawsze staramy, zawsze staramy się zrobić tor do ścigania. Nie zawsze warunki atmosferyczne na to pozwalają. pozwalają. Jeżeli pogoda będzie sprzyjała, to tor będzie do ścigania.
Pierwszy raz widzieliśmy takiego Zagara szybkiego w Gorzowie w tym sezonie.
No myślę, że, że to dobry prognostyk.
Akurat na Grand Prix.
Zagar poczynił pewne zmiany, jeżeli chodzi o ustawienia silników i to z pewnością też się przyczyniło do tego, że był dosyć szybki. I na podobnym torze, na torze do walki, którym sprzyja, który sprzyja naszym zawodnikom, będzie zdobywał odpowiednią ilość punktów, jak i wszyscy zawodnicy, a przede wszystkim tak zwana druga linia też.
No właśnie, czy to jest... Czy ten tor też będzie właśnie pasował do drugiej linii, jak pan ocenia?
Ja myślę, że taki tor trzeba przygotować głównie też pod drugą linię, ponieważ ci najlepsi zawodnicy poradzą sobie w każdych warunkach, a teraz będzie zależało bardzo wiele od postawy zawodników doparowych.
No właśnie, mam pytanie a propos przygotowania toru na Grand Prix, bo w poprzednich latach ten tor był zupełnie inny, był twardy. Mówię, jak oglądałem te, te Grand Prix w telewizji,
Teraz też nie był przyczepny.
Ten też był twardy.
Też był.
no, no tak, ale jak oglądałem w telewizji te, te Grand Prix, gdzie byłeś trzeci, no to obejrzałem to, zastanawiałem się, czym ja się zachwycałem na tym stadionie, bo tam z toru w telewizji wiało nudą. Teraz jest zupełnie inaczej. Z czego wynikało, że ten tor no, wyglądał przynajmniej na zupełnie inny i naprawdę było bardzo dużo walki.
Trzy lata temu był super twardy, teraz, teraz był twardy, ale można powiedzieć do walki i pasował. To, to jest kwestia przygotowania toru też, ale też warunki atmosferyczne pozwoliły na to, że można było przygotować ten tor.
Kto przygotowywał? Ale też